Sejm aż huczy za sprawą nocnego głosowania nad kontrowersyjną ustawą o cenach prądu. Wiele osób obawia się, że wprowadzone zmiany wpłyną realnie na ceny za energię elektryczną. Czyżby plan PiS nie wypalił? Sejm pod koniec ubiegłego roku skupił swoją pracę nad ustawą, która miała zapobiec podwyżkom cen prądu. Wiele wskazywało, że czekać nas mogą największe podwyżki od wielu lat. Wielu Polaków stanęło przed sytuacją, w której ich rachunki mogły wzrosnąć nawet o 70%. Jednak rząd PiS od samego początku zapewniał nas, że żadnych podwyżek nie będzie. W trybie ekspresowym powstała ustawa, która miała to uregulować, jednak teraz została zmieniona podczas nocnego głosowania. Sejm, nocne głosowanie nad ustawą o cenach prądu. Ustawa regulująca ceny prądu na ten rok od samego początku wzbudzała masę kontrowersji. Większość z nich skupiała się na tempie jej powstania. Pracując pod tak dużą presją czasu bardzo łatwo o błąd, a taki może być bardzo dotkliwy zarówno dla obywatela, jak i rządu, który tę ustawę uchwalił. Nie da się ukryć, że projekt był bezbłędny, a wszelkie niedociągnięcia były szeroko komentowane w mediach. Teraz internet dosłownie grzmi za sprawą nocnego głosowania, które wniosło liczne zmiany do treści ustawy. Musiały one zostać zamieszczone, ponieważ Komisja Europejska dopatrzyła się w pierwotnym tekście pewnych niedociągnięć. Dotyczyły one ograniczenia roli regulatora, czyli w tym przypadku prezesa Urzędu Regulacji Energetyki.
Uporządkowania wymagały również taryfy. W ten sposób ceny stosowane przez spółki obrotu zostaną oparte na taryfach URE z 31 grudnia. Jeżeli jednak ceny są nieregulowane przez URE, ponieważ zostały ustalone poprzez przetarg, mogą być oparte na podstawie cen z 30 czerwca ubiegłego roku. Na szczęście zmiany nie wpływają znacząco na sytuację konsumentów, ale były wymagane, ponieważ bez nich na rynku mógłby zapanować straszny bałagan. Podczas konferencji Krzysztof Tchórzewski zapewniał, że ceny prądu nadal nie będą przekraczać cen z grudnia 2018 roku. Niniejsza zmiana wprowadza dodatkowe rozwiązania porządkujące ustawę, które zostały uzgodnione w ramach naszych spotkań w Komisji Europejskiej. Chciałbym podkreślić, że rachunek za energię elektryczną w tym roku nie ulegnie zmianie w stosunku do 2018 roku, mówił minister energii.